Cześć, siemaneczko, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Zacznijmy sobie od wylosowania zwycięzcy w naszym konkursie. Tutaj w końcu mi ta strona zaczęła działać, więc postanowiłem, że sobie teraz wylosujemy na tej stronie. Jest ona lepsza, mi się wydaje, łatwiej się tutaj losuje niż na tamtym. 25 komentarzy losujemy sobie. No i zwycięzcą jest Jarek98. Tutaj tego nie będę czytał. Nick z gry to jest 360 CLTH. No więc co, zanim. Zobaczcie sobie, jak to EQ wysyłam, bo mówiłem, że to wam pokażę akurat, jak wysyłam te całe EQ. Ja chciałbym bardzo jeszcze raz podziękować graczowi o nicku Sepcio, który nam kończył grę i to EQ rozdał pod konkurs. Wielkie dzięki jeszcze raz, mordeczko, za ten ekwipunek. No i co? Konkursik mamy za sobą. No to pora zrobić drugi. Z okazji, że wbiliście 478 albo 9 subów, nie pamiętam, ile tam już dokładnie było. Zrobimy sobie konkursik, a że była mega aktywność i wbiliście ponad 50 łapek w górę, no to jedna osoba może sobie wygrać nie jednego, a dwa wony. Tutaj dodam jeszcze jednego wona właśnie od siebie za tą waszą aktywność pod filmikiem. Więc co, wiadomo, co trzeba zrobić. Nick z gry pod filmikiem. Łapka w górę oraz być subskrybentem na kanale. Jeżeli spełnicie te wszystkie warunki, no to dwa woniki trafiają do Was w kolejnym filmiku. No tutaj, no nie wiem, co wam jeszcze powiedzieć. Tutaj cały czas jest te wysyłanie tego ekwipunku. No tutaj się trochę stresowałem, żeby nic tam nie popieprzyć, bo to wiecie, wysłać tam wona to tam nie problem, ale tutaj wysyłaliśmy cały ekwipunek i <laughs> tak starałem się, uważałem strasznie, żeby tej nazwy tam nie pokręcić. Jak widzicie, o, tutaj już tam źle w początek wpisałem, cały czas tam zerkałem sobie na telefon przy wysyłaniu tego. Mam nadzieję, że konkursik się podobał. No i tak, ogólnie o tym konkursie tam na 500 subów to na razie wygrało, bo tam było najwięcej osób głosowało na to, żeby zrobić konkurs, że 5 osób wygra po wonie. No jeżeli tam dalej to się nie zmieni, że ktoś tam jeszcze dopisze kilka razy, że tam inną wersję, no to zrobimy sobie taki konkurs. Tutaj już jak widać wysyłanie ostatnich dwóch itemków, czyli złotego nasiora oraz Ebo nam zostały.
No tutaj już właśnie ostatni itemik. No i co? Konkurs mam nadzieję, że udany. Przejdźmy teraz sobie w sumie do odcineczka. W odcineczku za dużo nie zobaczycie, no bo za dużo. Zebrałem sobie taką większą ilość corów w sumie. Kolejnym razem zrobię to zupełnie inaczej, bo też zbiorę 1000 corów. Tutaj już tam byłem podczas klikania, no to tam w trakcie klikania to tam macie już takie jakby przyspieszone tempo. Ja tutaj dopowiem tylko swoje i zobaczymy się już na próbie na antyki z moim głosem na żywo podczas live'a, no bo robiliśmy sobie live'a. Na live'ie to wszystko klikaliśmy. No więc tak. Zebrałem sobie 1000 corów. Co mi tam weszło, to mi tam weszło. Kolejnym razem jak zbiorę 1000 i będę otwierał, no to podsumuję wam, bo teraz tego nie robiłem podsumowania, ale kolejnym razem podsumuję wam, ile zarobiłem z antyków, ile zarobiłem z legend, a ile zarobiłem z mityków, żeby po prostu zobaczyć, czy lepiej wychodzi się z klikania antyków, legend czy mityków, no bo tam jak sobie zobaczycie, jak mi te mityki posiadały, no to no nie będę spoilerował, bo nikt nie będzie oglądał, sami sobie zobaczcie. Jak chcecie, no to tam przewincie, tam chyba ponad 6 minut było i już lecieliśmy z klikaniem tych antyków. Nie, antyków, sorry. Rzadkich, potem antyków i legend, no i na koniec mityków. Co tam jeszcze mogę wam powiedzieć? Kupiłem też glewię Zodiaku, którą sobie też będziemy ulepszać. Lada chwila. I wtedy sprzedawać chyba najprawdopodobniej tą trutę, chyba że wpadnę na genialny pomysł. No i ten. Zacznę sobie ekspić mojego Surę do 9.0 levela na te mapki, ale to zobaczę, czy mi się chce w ogóle, czy mi się będzie chciało go ekspić. Taki mówię trochę odcinek stricte taki organizacyjny, pogadankowy. No bo ten konkursik i tak dalej. No. Ogólnie te antyki. Ogólnie te kory, no to powiem wam, że ciężko się nie robiło, bo robiłem po 25 dziennie. Jakby to tam kogoś interesowało, na 5 postaci. Tam na ninja i tak dalej, to nie liczę tego, co tam klikałem i tak dalej, tylko same tutaj. Jak widać, na tych mityków tam dosyć sporo siadło. Ogólnie z klikania byłem zadowolony. Nie wiem, jak ja to sprzedałem wszystko, no bo sprzedałem, miałem sobie zostawiać, ale potrzebowałem kasy na ekwipunek, bo musiałem dokończyć tego woja, w sumie musiałem kupić tą glewię, musiałem kupić maskę. Jeszcze muszę podbić sobie zbrojkę na 9, no i dopóki tego wszystkiego nie zrobię, no to raczej będę skazany na sprzedawanie tej alchemii, bo chciałem tą alchemię sobie odkładać, żeby zrobić znakomitą albo znakomitą, wyborną, albo chociaż właśnie tą znakomitą alchemię. Najbardziej mi na tym rubinie zależy i diamencie, no bo to jednak jest największy odpał nam da. Wiadomo, diament, no na te umy będzie nam łatwiej stać na tych wszystkich bossach i tak dalej. No rubin, damage mega podskoczy. No, ale to tam sobie, dobra. Zobaczcie sobie, jak to na żywo wyglądało. Ja się z wami żegnam, bo tam mówię, zostawiam was ze swoim ja, tak jakby, co tam na żywo gadaliśmy, więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek się podoba. Konkursik mam nadzieję, że też się podoba. Nie zapomnijcie wziąć udziału w kolejnym. No i na razie. Co, zaczniemy sobie od tych takich słabszych. Tej, coś jest nie halo, nie? Dwa antyki mi tylko wbiły? Serio? Tak, tak, wiem. Ja szarfę? Tak, mam. 8% średnich. No teraz to w ogóle nie oddało. Tutaj siadł jeden. Tej, co jest? I wejdzie ostatni, dobra. Tutaj trochę lepiej siadło. Tutaj to w ogóle porażka, nie? A, tu mam jeszcze jednego antyka w ogóle. Dobra, lecimy sobie. Jeden siedzi. Dobra, przyspieszymy trochę tempo. Ale to pali, masakra. A to za dużo nam nie wbiło chyba, nie? Kilka sztuk tylko. Patrzcie, jadeity ładnie siadły. No chyba najwięcej. Dobra, rybinki sobie zostawimy na koniec.
Ja tutaj będą dwie próby na legendę. To co, lecimy z antykami, teraz Rubinu, nie? Tutaj, żeby jak najwięcej siadło. Siadł na razie jeden. Drugi. Wyjdź mi z tym handlem. Dobra. To co, robimy legendy, nie? Sobie zaczniemy od... Tutaj siadła jedna. Tak, wiem, wiem, nagrywam spokojnie. Jest jedna. No tutaj nie wbiło. Jest legenda. Jest legenda. No i dalej nie wbiło. Tu będzie próba na mityka jedna. Lecimy, jadę, idę. Jest, nie ma. Dobra, też będzie próba na mityka. Jest. I nie weszło. Kurde, lipa. Dobra, rubinki, żeby tutaj coś weszło, nie? Nie wierzę, patrzcie jak to... Tej nic nam nie wejdzie. Nic nie weszło. <laughs> Ale scam. No, dobra, próba na mityka. Wszedł mityk, jeden. I tutaj cyk. Też wszedł mityk. Tu mamy tak. No, straszna porażka. Tu legenda, tutaj w ogóle to porażka. Mityków mamy jeden, mix i mix. <laughs> Więc spoko. No dobra, tak. 2 na 10 bym powiedział z tymi rubinami. Dwa mityki siedzą. To co, będziemy zbierać sobie kolejne 1000.